Temat chciałam uzupełnić swojego wystąpienia. Jest to bezskuteczność egzekucji administracyjnej spowodowana ubóstwem zobowiązanego. Umknęło jedno słowo zobowiązanego. Chodziło mi przede wszystkim o przedstawienie sytuacji osób, które mają wykonać obowiązek administracyjno-prawny, czyli obowiązek dotyczący zarówno należności pieniężnych, przede wszystkim zapłaty podatku, kar pieniężnych czy też innych opłat, jak i obowiązki niepieniężne polegające na wykonaniu jakiejś czynności, zaniechaniu lub znoszeniu takich, takie obowiązki jak obowiązek szkolny, czy nakaz rozbiórki, czy zaprzestanie prowadzenia jakiejś działalności w danej sferze. Czyli tutaj w tym elemencie oczywiście prawa administracyjnego. Natomiast prawo administracyjne procesowe oczywiście odnosi się do osób ubogich, rozumiejąc, że osoba uboga to taka, która ma trudności finansowe, czy taka, która nie jest w stanie ponieść wymaganych prawem należności, opłat, kosztów i tak dalej. Na pewno to ubóstwo jest związane właśnie z kwestiami pieniężnymi, czyli nie możemy tutaj mówić o ubóstwie związanym z obowiązkami niepieniężnymi, ponieważ to jest niezależne, czyli obowiązek szkolny, wykonywanie jego w ogóle nie jest związany z ubóstwem czy z trudnościami finansowymi, w związku z tym to zawsze wiąże się z należnościami pieniężnymi. I w prawie procesowym administracyjnym mamy we wszystkich procedurach, w postępowaniu administracyjnym, podatkowym, w postępowaniu przed sądami administracyjnymi mamy rozwiązania, które mają zapewnić prawo do procesu i prawo do sądu bez względu na to, czy ktoś ma pieniądze, czy nie ma, czy go stać na wpis, czy na inne opłaty i poniesienie kosztów, czy go na to nie stać. Konstytucja nam gwarantuje te podstawowe prawa i tak na przykład w postępowaniu administracyjnym regulowanym kodeksem postępowania administracyjnego mamy zwolnienie z ponoszenia opłat, kosztów i innych należności zgodnie z artykułem dwieście sześćdziesiątym siódmym kodeksu w razie niewątpliwej niemożności poniesienia przez stronę opłat, kosztów i należności związanych z tokiem postępowania. Organ administracji publicznej może ją zwolnić w całości lub w części od ponoszenia tych opłat, kosztów i należności, czyli uznaniowo zależne od organu, uznaniowe orzekanie w formie postanowienia w razie niewątpliwej niemożności. Oczywiście sam organ musi ustalić, co to jest ta niewątpliwa niemożność poniesienia kosztów i jeszcze może ją zwolnić, czyli nie ma takiego obowiązku. Podobnie w postępowaniu przed sądem administracyjnym mamy dwie instytucje zapewniające prawo do sądu. O nich jeszcze dzisiaj chyba będzie mowa na koniec, na koniec wszystkich wystąpień.
Jest to ustawowe zwolnienie od kosztów sądowych, czyli zwolnienie z mocy prawa dla strony skarżącej działanie lub bezczynność czy przewlekłe postępowanie organu administracji publicznej w określonych sprawach, czyli w sprawach z zakresu pomocy, opieki społecznej dotyczących statusu bezrobotnego, zasiłków i innych należności przysługujących osobie bezrobotnej. Czyli jest tutaj właśnie przewidziana pomoc, żeby każdy mógł wnieść skargę na działania administracji publicznej. I drugie uprawnienie, prawo pomocy, obejmuje zwolnienie od kosztów sądowych oraz ustanowienie adwokata, radcy prawnego, doradcy podatkowego lub rzecznika patentowego. I przez tą regulację z artykułu dwieście czterdziestego szóstego Prawa o postępowaniu przed sądami administracyjnymi możemy też zdefiniować osobę ubogą, że jest to osoba, która nie jest w stanie ponieść jakichkolwiek kosztów postępowania. Niewątpliwie mówiąc o osobie ubogiej mamy na myśli osoby fizyczne, czyli zawsze tak nam się kojarzą te podmioty, natomiast w, właśnie w regulacji dotyczącej postępowania sądowo-administracyjnego również prawo pomocy <clears throat> może być przyznane innym podmiotom nie będącym osobami fizycznymi, czyli może być przyznane osobom prawnym, jednostkom organizacyjnym nie posiadającym osobowości prawnej, gdy wykażą, że nie mają żadnych środków na poniesienie jakichkolwiek kosztów postępowania, czy też zwolnienie częściowe, jeśli wykażą, że nie mają dostatecznych środków na poniesienie pełnych kosztów postępowania. Czyli tutaj pojawia się bardzo ciekawe pytanie, czy można mówić o ubóstwie w zakresie innych osób niż osoby fizyczne? Czy można mówić o ubóstwie osób prawnych albo jednostek organizacyjnych nieposiadających osobowości prawnej? Słyszeliśmy niedawno o właśnie skargach gmin, które te najbogatsze gminy buntują się przeciwko płaceniu tak zwanego janosikowego, które muszą wpłacać na rzecz gmin ubogich, czyli właśnie pytanie, czy wspólnota samorządowa może być uboga, bo przecież takie rozwiązania zostały przyjęte, na przykład gmina Kobierzyce no jakąś tam dosyć dużą kwotę wielu milionów musi wpłacać na rzecz tych gmin, które może nie mają takiego szczęścia, żeby być tak dobrze położone jak takie gminy właśnie jak Piaseczno, Puszczyków czy Kobierzyce. Czyli czy można mówić w ogóle o ubóstwie również osoby prawnej, jaką jest chociażby gmina, czy innych jednostek? Sądzę, że jest to pytanie otwarte. I w postępowaniu egzekucyjnym, zarówno administracyjnym, jak i w postępowaniu sądowym prowadzonym na podstawie Kodeksu Postępowania Cywilnego, nie mamy żadnego pojęcia osoby ubogiej, natomiast pojawia się problem właśnie bezskuteczności egzekucji związanej z tym, że dany podmiot nie posiada żadnego majątku, czyli Możemy tutaj pośrednio wskazać, że właśnie trudna sytuacja, brak jakichkolwiek środków oznacza niecelowość, brak wyniku egzekucji, czyli niemożność tak naprawdę wyegzekwowania tych należności podatkowych czy też świadczeń cywilnoprawnych. I tutaj niewątpliwie rację ma prowadzący pan doktor, który mówi, że ubogim są niektórzy na własne życzenie. Oczywiście rozumiemy, że są bezradni, są ubodzy na własne życzenie, ale w egzekucji to jest trochę inne ubóstwo. To jest ubóstwo na własne życzenie jako tak zwana optymalizacja podatkowa, czyli unikanie podatków, unikanie egzekucji, przeniesienie własności nieruchomości, przeniesienie majątku na członków rodziny, właśnie udawanie, że jest się ubogim, że się nie ma niczego, co powoduje, że egzekucja jest bezskuteczna. Także ubóstwo jako metoda obchodzenia podatków, czy metoda na niepłacenie różnych należności. No i też, żeby być o krok do przodu, tutaj przepisy przewidują chociażby postępowanie zabezpieczające w ordynacji podatkowej, różne sposoby, żeby ubiec tego zobowiązanego, zanim zacznie wyzbywać się majątku, czyli właśnie takie sposoby jak zastaw skarbowy, jak zabezpieczenie oczywiście na nieruchomości, hipoteka przymusowa. Czyli to są metody administracji też, żeby skutecznie wyegzekwować należności, żeby dbać o finanse państwa i o, o finanse samorządu terytorialnego, zanim właśnie ten zobowiązany będzie chciał stać się ubogim w znaczeniu prawa, czyli nie posiadającym żadnego majątku. I bezskuteczność egzekucji jest związana z trzema instytucjami, właśnie z przesłanką umorzenia postępowania egzekucyjnego. To jest to, co można powiedzieć jest pożądane z punktu widzenia zobowiązanego, czyli nie do końca to ubóstwo, jak widzimy, jest negatywnym zjawiskiem, może mieć elementy optymistyczne, ponieważ doprowadzić do umorzenia postępowania bez osiągnięcia jego celu, właśnie bez wyegzekwowania tych należności. Jest także przesłanką wyjawienia majątku, i, ale może być niestety przesłanką też stosowania najbardziej drastycznego środka, jakim jest egzekucja z nieruchomości. Czyli jeśli ktoś nie ma niczego, nie ma dochodów, nie ma wynagrodzenia, no to jednak może doczekać się egzekucji z nieruchomości prowadzonej przez naczelnika Urzędu Skarbowego. Jak jest definiowana bezskuteczność? Właśnie jako przesłanka umorzenia postępowania jest to sytuacja, gdy organ egzekucyjny stwierdzi, że w egzekucji należności pieniężnej nie uzyska się kwoty przewyższającej wydatki egzekucyjne. Czyli jeżeli organ stwierdzi, że koszty postępowania egzekucyjnego, koszty doręczeń, ogłoszeń będą wyższe niż ta dochodzona należność, to wtedy oczywiście jest to przesłanka bezskuteczności egzekucji, czyli gdy egzekucja nie da żadnych wyników, nie przyniesie żadnego, tutaj nie da żadnego celu.
Czyli organ prowadzi postępowanie wyjaśniające, oczywiście ma możliwość zwracania się do różnych podmiotów o udzielenie informacji, to jest bardzo szeroka kompetencja organów egzekucyjnych, zarówno administracyjnych, jak i sądowych. I gdy wykaże, że zobowiązany nie posiada żadnego majątku ruchomego, wierzytelności pieniężnych, żadnych praw majątkowych, w stosunku do których możliwa byłaby egzekucja. Co jest ważne, że z punktu widzenia z kolei wyjawienia majątku, bezskuteczność jest definiowana jako uzasadnione przypuszczenie, że egzekwowana należność pieniężna nie będzie mogła być zaspokojona ze znanego majątku zobowiązanego, ani też z jego wynagrodzenia za pracę lub z przypadających mu okresowo świadczeń za okres sześciu miesięcy. Czyli przy wyjawieniu już pojawia się jakaś taka granica czasowa, że w ciągu ostatnich sześciu miesięcy nie miał żadnych dochodów, które pozwalałyby na prowadzenie egzekucji. W związku z tym jest to też przesłanka zwrócenia się do sądu o wyjawienie majątku. Czyli to uzasadnione przypuszczenie. Widzimy, że nie są to precyzyjne określenia, to są raczej takie subiektywne, subiektywna ocena organu, czy on ma to uzasadnione przypuszczenie, czy go nie ma. I jeśli chodzi właśnie o pojęcie bezskuteczności, to ono jest również definiowane w orzecznictwie sądowym, czyli jest to definicja jako nieskuteczność egzekucyjnego zaspokojenia zaległości, albo, albo też, że jest to stan faktyczny, w którym z majątku podmiotu nie da się uzyskać zaspokojenia całości lub części należności. Co jest ważne, że ta bezskuteczność egzekucji nie jest stanem niezmiennym, czyli to jest właśnie albo ten czas sześciu miesięcy, albo w tym momencie prowadzenia egzekucji, natomiast no, przepisy ustawy egzekucyjnej w administracji przewidują, że jeśli zostanie ujawniony majątek lub źródła dochodów, to oczywiście możliwe jest wszczęcie ponownej egzekucji, czyli to nie jest taki stan, że egzekucja się zakończyła i już nigdy do niej się nie będzie wracać. Przeciwnie, wierzyciel i organ sprawdzają, czuwają nad tym, czy jakiś majątek został ujawniony i możliwe jest ponownie wszczynanie postępowania egzekucyjnego. Czyli nie jest to stan niezmienny, co jest jeszcze ważne, że bezskuteczność dotyczy całego majątku zobowiązanego, a nie konkretnego składnika. Czyli że nie ma żadnego elementu, z którego można prowadzić egzekucję. Okazuje się, że właśnie ta bezskuteczność i sytuacja osób ubogich powiązane są w ustawie z siódmego września dwa tysiące siódmego roku o pomocy osobom uprawnionym do alimentów. To jest taka regulacja administracyjno-prawna, dość nietypowa, dlatego że ustawa zawiera preambułę.
co jest chyba nietypowe dla takiej regulacji. I tutaj ustawodawca właśnie zapowiada, że dostarczanie środków utrzymania osobom, które nie są w stanie samodzielnie zaspokoić swoich potrzeb, a w szczególności dzieciom, jest w pierwszej kolejności obowiązkiem wskazanym w kodeksie rodzinnym i opiekuńczym członków ich rodzin. Natomiast konstytucyjna zasada pomocniczości nakłada na państwo obowiązek wspierania jedynie tych osób ubogich, które nie są w stanie samodzielnie zaspokoić swoich potrzeb i nie otrzymują należnego im wsparcia od osób należących do kręgu zobowiązanych wobec nich do alimentacji. Czyli pojawia się pojęcie osoby ubogiej, która nie jest w stanie samodzielnie zaspokoić swoich potrzeb i jest to przesłanka, aby skorzystać z pomocy państwa, ale w przypadku właśnie wykazanej wcześniej bezskuteczności egzekucji alimentów, czyli jest to regulacja administracyjno-prawna, orzeka się tu w formie decyzji, natomiast wcześniej musi być wykazana przez komornika bezskuteczność egzekucji alimentów na drodze przed, na drodze oczywiście na drodze sądowej, czyli regulowanej kodeksem postępowania cywilnego. I tu mamy definicję bezskuteczności w artykule drugim, punkt dwa. Bezskuteczność egzekucji oznacza to egzekucję, w wyniku której w okresie ostatnich dwóch miesięcy nie wyegzekwowano pełnej należności z tytułu zaległych i bieżących zobowiązań alimentacyjnych i za bezskuteczną egzekucję uważa się również niemożność wszczęcia lub prowadzenia egzekucji alimentów przeciwko dłużnikowi przebywającemu poza granicami Rzeczpospolitej. Czyli tutaj zupełnie inne granice czasowe, jeśli w ciągu dwóch miesięcy nie udało się wyegzekwować alimentów, to państwo przyjmuje na siebie, a raczej wójt, burmistrz, prezydent, gmina przyjmuje na siebie obowiązek pomocy takim osobom ubogim, chociaż jest to zadanie zlecone z zakresu administracji rządowej i finansowane też przez administrację rządową. Jaki problem procesowy pojawia się, jeśli chodzi o bezskuteczność egzekucji? Podstawowy problem, który jest rozbieżnie interpretowany w orzecznictwie, to taki, na jakim etapie organ może stwierdzić bezskuteczność egzekucji administracyjnej. Jedno stanowisko zakłada prezentowane w orzecznictwie sądów administracyjnych, że to, że nie można wyegzekwować żadnej kwoty, organ powinien, organ egzekucyjny powinien stwierdzić w toku prowadzonego postępowania egzekucyjnego. Czyli nawet jeśli wie, że ta osoba jest uboga i nie ma żadnych dochodów, to i tak powinien wszczynać postępowanie egzekucyjne i dopiero w toku postępowania ustalić, że rzeczywiście nie ma takich dochodów i postępowanie umorzyć. Czyli taki pogląd dominuje, chociaż tak naprawdę z punktu widzenia racjonalności działania organów administracji to wydaje się słuszny drugi pogląd, że organ może stwierdzić tą bezskuteczność egzekucji, czyli brak jakichkolwiek środków na różne sposoby, czyli przyjmując różne dowody, czyli zarówno przed wszczęciem postępowania egzekucyjnego, jak i jego w toku, bo zależy to od indywidualnej sytuacji, czyli to drugie stanowisko dopiero jakoś tam nieśmiało się przebija w orzecznictwie, ale Sądzę, że, że ono jest właściwe. Co prawda wszczęcie postępowania egzekucyjnego chroni wierzyciela, no, który tutaj ma szansę właśnie wykazania, czy też, czy też ta egzekucja będzie prowadzona, czy nie, oczywiście poprzez działanie organu egzekucyjnego. Natomiast racjonalne działanie, jeśli od razu wiadomo, że ktoś na przykład przebywa za granicą i nie jest możliwe z przyczyn podmiotowych wszczęcie postępowania i nie ma umowy z danym krajem na pomoc i współdziałanie, no to oczywiście nielogiczne jest wszczynanie tylko po to, żeby to postępowanie umorzyć. Natomiast właśnie to drugie stanowisko, też potwierdzone przez Sąd Najwyższy w postanowieniu z siedemnastego lutego dwa tysiące dziewiątego roku, wskazuje, że bezskuteczność można stwierdzić na podstawie każdego prawnie dopuszczalnego dowodu, czyli że może to być na przykład wykazane w postępowaniu upadłościowym, czy też oczywiście w innych trybach, czy też w postępowaniu podatkowym, bo postępowanie podatkowe wiąże się tutaj jak najbardziej z egzekucją. Czyli słuszne jest stanowisko Sądu Administracyjnego, Naczelnego Sądu Administracyjnego z dwa tysiące dziesiątego roku, że obiektywnie istniejące przeszkody uniemożliwiające wszczęcie postępowania egzekucyjnego wobec zobowiązanego dają dostateczną podstawę do tego, aby uznać, iż zachodzi bezskuteczność egzekucji z majątku y, zobowiązanego, czyli obiektywnie istniejące przeszkody y, pozwolą uznać, że w ogóle nie ma sensu wszczynać postępowania egzekucyjnego i mnożyć y, też kosztów, chociażby takich jak koszt doręczenia, upomnienia, jeżeli i tak wiadomo, że nie będzie możliwe wyegzekwowanie tej należności. Czyli sądy podkreślają też, że wymagane jest to racjonalne działanie organów i że dobre prawo nie wymaga rzeczy niemożliwych od jego adresata, także wtedy, gdy jest nim organ administracji publicznej, czyli niewątpliwie dla skutecznego działania poprawnego, szybkiego, no, należy uznać, że ta bezskuteczność może być wykazana różnymi dowodami, niekoniecznie w toku postępowania egzekucyjnego. I podsumowując, można wskazać, że bezskuteczność egzekucji możemy podzielić na przedmiotową, właśnie rozumianą jako brak jakiegokolwiek majątku, z którego możliwa byłaby egzekucja, i podmiotową, oznaczającą brak podmiotu lub brak siedziby tego podmiotu w kraju, na przykład właśnie dany podmiot mieszka na terenie kraju, z którym Polska nie ma umów i nie może wobec niego być wszczęte postępowanie egzekucyjne. Już chociażby ta niedopuszczalność podmiotowa wskazuje, że, że ustala się właśnie bezskuteczność przed postępowaniem, ponieważ jeśli ta osoba mieszka poza krajem, to nie ma i tak nie ma sposobu, żeby doręczyć jej wezwanie. Czyli w tym przypadku widzimy, że no, bezskuteczność wobec osoby ubogiej jest też takim, może być takim wybiegiem prawnym. Nie zawsze tak jest, ale może być wybiegiem prawnym, żeby unikać wyegzekwowania należności pieniężnych. Dziękuję.